W tej chwili nowoczesna walka lotnicza nie ma nic wspólnego ze Spitfire'ami, Messerschmittami. Nowoczesna walka lotnicza to nie jest to, co oglądaliśmy w filmie Dywizjon trzysta trzy albo Pearl Harbor. Nowoczesna walka lotnicza to są odległości rzędu stu kilometrów między samolotami. I one z tego dystansu widzą się nawzajem i z tego dystansu do siebie strzelają. I cały problem polega na tym, że F trzydzieści pięć jako samolot piątej generacji naprawdę jest niewidoczny dla radarów rosyjskich. I samolot myśliwski lecący gdzieś tam nad przestrzenią rosyjską, on nie zauważa F trzydzieści pięć operującego w odległości stu pięćdziesięciu kilometrów od niego. No i teraz jest problem rakiety, którą może wystrzelić F trzydzieści pięć. Jeżeli wystrzeli rakietę taką, właśnie z tej odległości, że rosyjski radar już może rozpoznać, że istnieje gdzieś tam F trzydzieści pięć w przestrzeni, no to skutek będzie tylko taki, że Rosjanie się przed tą rakietą są w stanie obronić i rakieta, można powiedzieć, jest zmarnowana. Nie osiągnie swojego celu. Ale jeżeli F trzydzieści pięć wystrzeli rakietę z takiej odległości, kiedy Rosjanie nie wiedzą, że F trzydzieści pięć w ogóle wystrzelił rakietę i dopiero tą rakietę widzą, kiedy już jest blisko, no to to daje nam gigantyczną przewagę. I to w tych kategoriach trzeba o tym myśleć. My tutaj mówimy o zdolnościach rażenia z odległości, kiedy my możemy być w stu procentach skuteczni, a Rosjanie nawet nie wiedzą, że za chwilę będą uderzeni. I o takie rakiety chodzi. My o takich rakietach rozmawiamy. O rakietach, które mają zasięg większy niż rakiety rosyjskie. W związku z tym F trzydzieści pięć jest w stanie pokonać każdy rosyjski samolot.